Nie uwierzycie w to, token CRO w 2 dni zyskał ponad 120%, natomiast token TRI ponad 111% zyskał w ciągu ostatnich kilku godzin. A jak można było to przewidzieć? Zaraz będziemy się zastanawiać. To jest kanał Julian Crypto i to nie są porady inwestycyjne. Bank JP Morgan ma zainwestować w Numeric AI. W ostatnie 2 dni ponad 174%. Natomiast Pantera uruchamia fundusz na Solana o wartości 1,2 miliarda dolarów. Solana także na wzrostach, chociaż po tak dużych wzrostach to normalne, że widzimy presję sprzedażową. XRP Ledger będzie wspierać chiński łańcuch dostaw. XRP także trzyma się dobrze na poziomie 3 dolarów. A 11 kandydatów zostało zakwalifikowanych do dalszego etapu na stanowisko przewodniczącego Fedu. A szanse na obniżkę we wrześniu wcale nie maleją, nawet wzrosły do 87%, co dla Bitcoina mogłoby oznaczać wzrosty właśnie do momentu 17 września. Natomiast koreańscy parlamentarzyści posiadają PEPE oraz XRP. PEPE na chwilę obecną z niewielką presją sprzedażową jeszcze takich wzrostów nie odnotowało, takich jakie może chcielibyśmy zobaczyć. Bo zwróćcie uwagę, że cały czas PEPE trzyma się nisko, trochę tak jakby za chwilę miało wystrzelić. Ale może lepiej byłoby poczekać do niskich poziomów dla metryki BSP, czyli do dużej presji zakupowej na PEPE. I dlatego właśnie na te niskie poziomy dodam teraz jednym kliknięciem alert na przecięcie po to, żeby potencjalnie rozegrać je od najbardziej optymalnego momentu tuż przed wybiciem ceny. I ten alert dla Was opublikuję. Oczywiście pamiętajcie, żeby nie sugerować się nim w 100%, tylko zawsze jak go otrzymacie, najpierw zerknijcie na wykres i dopiero później zastanówcie się, co rozgrywacie. Link do tego alertu w opisie materiału. A wracając do Solany, to testuje ona modele LLM, czyli sieci neuronowych do obsługi transakcji kryptowalutowych. Natomiast Circle nawiązuje współpracę z Mastercard i Finastra w zakresie płatności USDC, a DYDX ogłosiło głosowanie nad aktualizacją Volume 9. I zwróćcie uwagę, jak duża presja zakupowa jest właśnie teraz na tokenie DYDX. Co to może oznaczać? Ano mianowicie to, że jest większa szansa na wybicie tego tokena do wysokich poziomów, do wyższych poziomów, dużo większa szansa niż na jego spadek. Jeszcze raz powtórzę, dlaczego? Ponieważ mamy duże wsparcie, a to wsparcie jest przede wszystkim na poziomie cenowym, no w zasadzie tym, na którym znajdujemy się obecnie, więc nie zdziwiłbym się, gdyby jutro ta cena była przynajmniej kilka procent wyżej. Google rozwija Google Cloud Universal Ledger, czyli blockchain warstwy pierwszej zaprojektowany specjalnie dla instytucji finansowych i dużych przedsiębiorstw, mający na celu oferowanie szybszych rozliczeń, tokenizacji aktywów oraz narzędzi do zgodności regulacyjnej. Zobaczcie, Google już wchodzi w rynek blockchain. Platforma ta ma wspierać smart kontrakty oparte na Pythonie, co będzie ją wyróżniać na tle większości blockchainów, które używają Solidity w przypadku Ethereum, w przypadku Binance Smart Chain lub Rust w przypadku na przykład Solany. A dodajmy, że Python przecież był używany w Lisku, który był bardzo modnym protokołem w roku 2017.
Blockchain ten ma jednak być prywatny, zatem nie będzie to infrastruktura, która będzie mogła być rozwijana przez każdego, kto podłączy węzeł. Szwajcarski bank Sygnum tokenizuje pożyczkę zabezpieczoną bitcoinem o wartości 50 milionów dolarów. I wiele innych newsów na MaxData App, a ja jeszcze raz się zastanowię z wami nad DYDX. Czy waszym zdaniem jest to dobry czas na kupowanie tego coina? Czy jest większe ryzyko na spadki czy na wzrosty? Jeżeli uznamy, że na wzrosty, to dlaczego byśmy mieli tego nie obstawić? Podobnie zresztą jak zyskał token CRO ponad 100% w ostatnie 2 dni. Ja mówiłem wam o tym, że Cronos ma dobrą informację, ponieważ jest wspierany przez Trump Media i właśnie ta informacja spowodowała ten natychmiastowy wystrzał, ale jak widać tutaj cena się nie zatrzymała i nadal inwestorzy obstawiają wzrosty, kupując ten token. Ale równie duże wzrosty miał token TRI i poinformowałem Was o potencjalnym ruchu wzrostowym na przedwczorajszym materiale. Około 37 godzin temu, kiedy cena tego tokena była jeszcze ponad 50% niżej. Teraz jest na 50% wzroście pomimo tej korekty, a w szczycie była na ponad 100% wzroście, a w knocie nawet ponad 111% ruchu. A skąd wiedzieliśmy, że potencjalnie ten token właśnie może zyskać? I skąd wiedzieliśmy, że inne tokeny, Plume, PHB, NKN, FIO także mogą zyskać? Ponieważ ich średnia zmiana kandydatów na wzrosty, których typowaliśmy 2 dni temu, po 36 godzinach średni wzrost cenowy wyniósł ponad 5%. Natomiast średni wzrost cenowy przy kandydatach na spadki to był prawie 1% spadek. Więc jeszcze raz podkreślę, 2 dni temu wytypowaliśmy dwa koszyki, coiny z potencjałem na wzrosty i z potencjałem na spadki. Zrobiłem to bardzo szybko, naprawdę nie poświęcając na to dużo czasu. A jeżeli chcecie zobaczyć, jak do tego doszedłem, to wejdźcie w film Eksperyment 24H, co wzrośnie, a co spadnie. A jeżeli uważacie, że sztuczna inteligencja ma przyszłość nie tylko w normalnych zadaniach, ale także w spekulacji, w tradingu, w inwestowaniu, to koniecznie wejdźcie w cennik MaxData, bo za 2 dni rozpoczyna się promocja na dostępy, które dadzą możliwość udziału w ekosystemie do predykcji rynku za pomocą sieci neuronowych, ponieważ MaxData będzie inwestować w agentów AI, w sieci neuronowe, w cały ekosystem, gdzie tylko 3000 użytkowników z najwyższym dostępem będzie mogło trenować własne sieci neuronowe. Za 2 dni rozpoczyna się promocja na te dostępy, a jest to o tyle ważne, bo dzięki temu MaxData będzie w stanie to szybciej dowieść, szybciej zbudować, a wy, jeżeli będziecie w tym uczestniczyć, prawdopodobnie będziecie mieć ogromną przewagę przez nie tylko najbliższy rok, ale pewnie i cykl, i dwa cykle do przodu. Mam nadzieję, że ja również tego Wam życzę. Życzę Wam także udanego dnia i niech hossa będzie z nami. Cześć!